Jesteśmy mieszkańcami miasta Warszawy.
Chcemy atrakcyjnie wyglądać.
Chcemy dostać emeryturę i rentę.
Chcemy mieć dzieci.
Chcemy być dorośli.
Chcemy grać w teatrze.
Chcemy w teatrze mówić o sobie i o swoim życiu.
Chcemy żyć!
Dzień dobry Państwu. Dziś odwiedzamy szkołę Dać Szansę w Warszawie. Tutaj działa Teatr 21, który tworzy osoby niepełnosprawne intelektualnie. Występują oni również w Teatrze Studio i w Teatrze Dramatycznym w Warszawie. Zobaczymy również fragmenty spektakli, które zostały nagrane przez przyjaciół i osoby niepełnosprawne.
Oskar.